WitajGóro. Właśnie znajdujemy się przy tablicy, która informuje nas, że wkroczyliśmy do województwa wielkopolskiego. Jest to podział terytorialny pomiędzy województwem dolnośląskim a wielkopolskim. Ale w dwudziestoleciu międzywojennym była to granica państwa polskiego i niemieckiego. O tym okresie czasu opowie nam pan Kamil Kutny.
Od osiemnastego wieku Leszno i Góra były integralną częścią państwa pruskiego. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, wielu mieszkańców powiatu górowskiego walczyło na wszystkich frontach pierwszej wojny światowej. I z tego okresu niemal w każdej miejscowości powiatu górowskiego mamy pozostałości, czyli pomniki z czasów pierwszej wojny światowej. I tutaj warto wspomnieć, że autorem większości z tych pomników był ceniony śląski artysta rodem z Szczeliny, Paul Schulz. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, to jest data zakończenia pierwszej wojny światowej i jednocześnie odzyskania przez Polskę niepodległości. Natomiast jest to data jedynie symboliczna, ponieważ ziemia leszczyńska dalej znajdowała się w granicach państwa niemieckiego. I to, co działo się później, ono miało w zasadzie decydujący wpływ na kształtowanie się tej polsko-niemieckiej granicy. Pierwszym wydarzeniem, które kształtowało polsko-niemiecką granicę, był Polski Sejm Dzielnicowy, który odbył się na początku grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. To tam pierwszy raz zapadła kwestia przynależności Wielkopolski do państwa polskiego. I również powiat górowski miał tam swoich dwóch przedstawicieli. Był to Józef Krupka, rolnik z Czerniny, o którym niestety nie wiemy dużo. I drugim przedstawicielem był pułkownik Władysław Szczaniecki. To jest postać szczególnie zasłużona dla Rawicza, ponieważ to on jako pierwszy przyjmował defiladę wojsk polskich i wprowadzał żołnierzy polskich do Rawicza. Drugim takim etapem i chyba najważniejszą datą dla Wielkopolski jest właśnie Powstanie Wielkopolskie, które wybuchło pod koniec grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Powstanie Wielkopolskie, ono zatrzymało się w pewnym miejscu i niestety, ale Leszno czy właśnie Rawicz nie znalazły się w granicach odrodzonego państwa polskiego. Trzecim takim wydarzeniem, który, które w zasadzie potwierdziło ym, przynależność Wielkopolski do państwa polskiego, był tak zwany rozejm w Trewirze z lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. I ostatnim takim elementem, który kształtował granicę polsko-niemiecką, był traktat wersalski. I to on w zasadzie ostatecznie ukształtował granicę polsko-niemiecką. I W drugiej części tego traktatu wersalskiego z dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku znajduje się dokładny opis granicy polsko-niemieckiej, czyli tej granicy powiatu górowskiego i przyszłego powiatu leszczyńskiego.
Jakie skutki niósł ze sobą traktat wersalski?
Góra stała się takim typowym powiatem rolniczym. I kwestia najważniejsza, od powiatu górowskiego zostały oderwane następujące miejscowości. Na rzecz powiatu leszczyńskiego była to Jabłonna, Kaczkowo i Rojęczyn, natomiast na rzecz powiatu rawickiego był to Trzebosz, czyli te miejscowości, one znalazły się poza, poza zasięgiem powiatu górowskiego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Jak wyglądały stosunki polsko-niemieckie w czasie dwudziestolecia międzywojennego?
No, nie były najlepsze, ponieważ strona górowska bardzo utrudniała. Tutaj przede wszystkim traktat wersalski, on narzucał na państwo niemieckie wiele kwestii związanych z funkcjonowaniem administracji. I Tadeusz Sobeski, czyli starosta leszczyński, on wielokrotnie informował swoich przełożonych w Poznaniu, że landrat górowski na przykład nie chce udostępnić dokumentów, między innymi dokumentów dotyczących kolejki leszczyńsko-górowskiej, o której za chwileczkę będziemy mówić. I Tadeusz Sobeski tak opisywał tą sytuację. Landrat Góry wcale nie odpowiada na żadne pisma. Ogólnie zaznaczam, że byłem na mocy nominacji komisarzem generalnym we Wschowie i Górze. W sprawach urzędowych już kilka razy. Ową nominację otrzymałem siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Niemcy od pewnego czasu nie uznają i wzbraniają mi przekraczać granice.
A co tutaj mamy z tyłu?
Za nami jest pozostałość wiaduktu kolejowego. No, ten wiadukt kolejowy dzisiaj jest w opłakanym stanie. Natomiast no, pomysł połączenia linią kolejową Góry i Leszna narodził się pod koniec dziewiętnastego wieku. Natomiast realizacja tego planu przypadła na wiek dwudziesty, jego początek. W tysiąc dziewięćset czternastym roku, czyli jeszcze w momencie, kiedy Leszno i Góra znajdowały się w granicach państwa niemieckiego, została powołana taka spółka od nazw miast, które tworzyły, czyli tak zwana spółka Leszczyńsko-Górowska-Ścinawska, ponieważ ta kolej, ona biegła do Ścinawy. I w tysiąc dziewięćset czternastym roku, kilka dni zresztą przed wybuchem pierwszej wojny światowej, ta spółka została powołana do życia. Natomiast no, kolej górowsko-leszczyńska, ona nie miała szczęścia, ponieważ, tak jak powiedziałem, e, pierwsza wojna przerwała w zasadzie to funkcjonowanie. Ruch towarowy został oddany w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, natomiast ruch osobowy dopiero w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. I kiedy skończyła się pierwsza wojna światowa i Leszno potem w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wróciło w granice państwa polskiego, to jest koniec tej kolejki. I w latach dwudziestych stopniowo tą kolej rozbierano po stronie przeciwnej, czyli po stronie polskiej, natomiast po stronie niemieckiej aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ta kolej faktycznie funkcjonowała. I gdzieś tam w literaturze jest taka wzmianka, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy wybuchło powstanie wielkopolskie, to powstańcy wielkopolscy wysadzili jeden z mostków właśnie, który biegł przez linię leszczyńsko-górowską. Natomiast jest to nieprawda, bo powstanie wielkopolskie, one swoim zasięgiem nigdy tutaj tych terenów nie objęło. I tak jak powiedziałem wcześniej, no, kres tej kolejki to jest powstanie granicy polsko-niemieckiej. O ile po stronie niemieckiej ona dalej funkcjonowała, tak skrupulatnie strona polska w latach dwudziestych tą kolejkę rozbierała.
Do kiedy ta granica polsko-niemiecka tutaj była?
Granica polsko-niemiecka, ona funkcjonowała do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, czyli do momentu ataku Niemiec na Polskę, ponieważ z terenu powiatu górowskiego szedł ostrzał artyleryjski zarówno na tą stronę leszczyńską, jak i również stronę rawicką. I po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku aż do czterdziestego piątego Wielkopolska znajdowała się w granicach państwa niemieckiego, czyli tak zwany kraj Warty, i dopiero czterdziesty piąty rok, czyli ofensywa wojsk radzieckich i dwie wielkie konferencje, konferencja jałtańska i poczdamska, przesądziły, że znowu Wielkopolska i Dolny Śląsk, a w zasadzie Śląsk, znalazły się w granicach odrodzonego państwa polskiego. Czyli ta nasza granica, ona funkcjonowała w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, a po czterdziestym piątym roku tutaj te granice się zmieniły i, no, i w całości były terenami już polskimi. Także granica została całkowicie zatarta.
Tyle na dziś. Jeżeli Wam się podobało, to proszę o subskrypcję, a jeżeli macie pomysły na nowe odcinki, to proszę podzielić się nimi w komentarzu albo w prywatnej wiadomości na Facebooku. Do zobaczenia!